Wow!
To było świetne! Dzisiejsze wyzwanie wyniesie rywalizację brat kontra brat na nowy poziom.
Dwaj bracia najpierw połączą swoje siły i zbudują epicki tor.
Będą na nim rywalizować, ścigać się i zderzać pojazdami.
Oczywiście tylko jeden z nich zostanie zwycięzcą.
Przed nami wyzwanie kurs na kolizję.
Wow!
Czy wy to widzieliście?
Jej!
Oglądacie Hot Wheels Laboratorium Bez Granic. Jestem Chloe.
A ja Jabari.
Poznajmy naszych dzisiejszych konstruktorów.
Cześć, jestem Grayson.
A ja jestem Jace.
A oto zasady.
Auto atakujące porusza się po pomarańczowym torze, a czarny tor jest dla auta, które blokuje atak.
Atakujący zdobędzie punkt, jeśli wyląduje w żółtym koszyku.
Zadaniem obrońcy jest go powstrzymać, wywołując zderzenie w strefie kraks.
Jace i Grayson będą grać na zmianę, raz w obronie, raz w ataku.
Zawodnik, który zdobędzie w trzech rundach najwięcej punktów, wygrywa.
Zaczynajmy!
Na miejsca?
Na miejsca, gotowi, buduj!
Gotowi? Buduj! Uwaga, zaczynamy. Jace jako pierwszy zagra w ataku, a Grayson będzie mu przeszkadzać.
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden, start!
Co?
Jej!
Jace zdobywa pierwszy punkt. Zobaczmy to jeszcze raz.
Grayson wystrzelił auto trochę za późno, ale będzie miał jeszcze szansę się odegrać.
Trzy, dwa, jeden, start! O, tak!
Doskonale! Grayson natychmiast odpowiada i blokuje drugie podejście.
Wow! Pixel Shaker dojeżdża do skrzyżowania pierwszy i skutecznie blokuje rywala. Uuu, Jace bez punktu.
Trzy, dwa, jeden, start!
Yeah!
Tak!
Audacious i Speed Driver zderzają się, ale ten pierwszy jedzie dalej.
Ho, ho, granatowy przelatuje tuż nad nim. Jace ma już dwa punkty. Zobaczmy, jak Grayson poradzi sobie w ataku.
Czas na zmianę stron.
Trzy, dwa, jeden, start!
Epicko! Twin Mill świetnie blokuje. Auta dosłownie wystrzeliły w górę.
Mógłbym te kraksy oglądać dosłownie raz za razem.
Trzy, dwa, jeden, start!
Na tablicy ląduje pierwszy punkt Graysona.
Widzimy na powtórce, że Little Diesel chybił o milimetr.
Trzy, dwa, jeden, start!
O, widzieliście to?
Jace i jego Rockin' Santa Sled blokują Graysona w locie.
Po rundzie pierwszej mamy dwa do jednego i to Jace prowadzi.
Zobaczmy, czy Grayson zdoła odbić się w rundzie drugiej.
Każda kolejna runda naszego wyzwania robi się trudniejsza.
I jeszcze bardziej wymagająca. Wow, zobaczcie, co tu powstało.
Chłopcy dołożyli drugą strefę kraks i kolejne czarne tory.
Czas wypróbować tor w akcji. Jedziemy z tym!
Trzy, dwa, jeden, start!
Trzy, jeden.
O, ależ blisko!
Jace przedziera się przez pierwszą strefę i wchodzi w zakręt.
Grayson wyczekuje odpowiedniego momentu startu i blokuje! Grayson daje radę!
Trzy, dwa, jeden, start!
Ależ prędkość w strefie kraks!
Auta latają dosłownie wszędzie!
Oho, lądowanie w koszyku i kolejny punkt!
<laughs> Niesamowite!
Trzy, dwa, jeden, start!
Jeśli Jace zdobędzie teraz punkt, to wyraźnie zwiększy przewagę.
O, było blisko.
Grayson go zablokował!
Zobaczmy to jeszcze raz.
Head Gasket przecina drogę Clear Speederowi. Grayson skutecznie blokował, więc Jace zdobył tylko jeden punkt. Teraz zamiana stron.
Trzy, dwa, jeden, start!
Na początek Grayson wybrał Clip Roada.
O, tak!
Opłacało się!
Auto pokonuje pierwszą strefę kraks.
Potem unika skasowania przez Little Diesla.
A na koniec w powietrzu trafia go Jace!
Powietrzna kraksa!
Trzy, dwa, jeden, start!
Auto obrywa tuż za zakrętem.
O, Grayson zablokowany.
Zobaczmy to jeszcze raz.
To była potężna kraksa!
Trzy, dwa, jeden, start!
Grayson ma jeszcze jedną szansę na wyrównanie przed rundą finałową. Jest! No to mamy remis! Prosimy o powtórkę.
Clear Speeder nie zdołał zablokować przeciwnika. Czas na decydującą rundę trzecią.
Bracia ponownie rozbudowali tor i wygląda to naprawdę epicko.
Więcej stref kraks i jeszcze więcej skrzyżowań.
Mamy to, Jace, Grayson, czas na finał.
Trzy, dwa, jeden, start! Tak! O, tak!
Jest! Przyjrzyjmy się temu w detalach.
Scuba Di Fuego przebił się przez strefę kraks.
Czerwone barierki latają po całym torze.
Uuu, co za trafienie!
Trzy, dwa, jeden, start!
Uuu, Elektro Silhouette nie ma sobie równych.
O, ten blok Graysona był potrzebny.
Decydujący ruch. Jace ma już tylko jedno auto w zapasie.
Trzy, dwa, jeden, start!
Retroaktyw na pełnych obrotach.
Grayson puszcza Jace'a przez drugą strefę kraks. O, brawo, co za wyczucie czasu!
Po czym blokuje go przed samym końcem. Co tu się wydarzyło?
No dobrze, teraz to Grayson będzie atakować.
Do zwycięstwa potrzebuje dwóch punktów i to nie będzie bułka z masłem.
Trzy, dwa, jeden, start!
Donut Drifter wystartował.
Jace robi wszystko, żeby powstrzymać brata.
Ho, ho, co za akcja! Donat wpada do koszyka. Musimy obejrzeć powtórkę.
Grayson wyrównuje i ma szansę wygrać.
Grayson potrzebuje tylko jednego punktu.
Trzy, dwa, jeden, start!
T-Rex Troyer pokonuje pierwszą strefę Kraks.
I demoluje po drodze czerwone barierki. Tak! Co za skok! To oznacza, że wygrał Grayson.
Nieprawdopodobne! To była absolutnie szalona i nieprzewidywalna końcówka.
T-Rex Troyer zostaje N A O, najlepszym autem odcinka wyzwanie Kurs na kolizję.
A Grayson otrzymuje tytuł Mistrza Kraks. Dobra robota, Grayson! Co za dzień, co za emocje!
Co za pojedynek!
Specjalne podziękowania dla chłopaków za budowanie i wyzwanie.
A wam dziękujemy, że byliście z nami w Laboratorium Bez Granic.
A jaki tor ty dziś wybudujesz?
Bo wyobraźnia nie ma granic.